No dobra. Dlaczego? No to zacznę, tak naprawdę to będzie recenzja o całym World of Tanks aktualizacji 9.17. Sądzę, że ona nie będzie dużą zmianą, jedynie tylko mnie bardzo niepokoi zmiana w kwestii artylerii. Sam gram dużo i sądzę, że to będzie naprawdę niepokojąca zmiana w tej kwestii, dlatego że obniżyli staty artylerii o ponad połowę i dali jakieś ogłuszenie, a to mi się w ogóle nie podoba, skoro ciężkie czołgi nie będą mogły w tej grze wtedy, jak będzie artyleria, nic zrobić. I to jest najgorszy błąd, jaki w życiu oni mogli popełnić. Nie wiem, ja napisałem do Wargamingu, że mi to się nie podoba. Nie wiem, jak inni gracze, wy sami powinniście zadecydować. Ja dużo nie mogę zrobić w tej kwestii, więc bardziej zależy od ogólnej opinii, ale no nie wiem, dajmy takiego, nie wiem, nawet dajmy grilla. Artyleria zacznie w niego uderzać. On jest szybki, ale dostanie 30 sekund, bo gram na piaskownicy i też nie jest miło, kiedy nagle nic nie możesz zrobić z taką rzeczą, no tak naprawdę. Nie wiem, ale wy sami w kwestii ocencie, jak w ogóle ktoś to obejrzy, ale co najlepiej trzeba było zrobić, żeby powiedzieć Wargamingowi, żeby tego na przykład nie robił. A, jeszcze jedno. Like i subscribe, please.